Cześć, mam na imię Irmina i witam Cię serdecznie na moim perfumowym kanale. W dzisiejszym filmie chciałam na samym początku powiedzieć, że w najbliższym czasie być może będzie tu trochę mniej filmów. Możliwe, że będę je wrzucać co 2 tygodnie, a nie tak jak do tej pory co tydzień, dlatego że tak jak mówiłam w poprzednim filmie, zrobiłam bardzo dużą redukcję moich flakonów i w tej chwili mam tylko troje perfum w pełnym wymiarze, powyżej 30 ml. Dzisiaj przychodzę z czymś, co się chyba po angielsku nazywa reveal, z takim odkryciem, ujawnieniem jednego z trzech zapachów, które w tej chwili mam w swojej szafce, w swoim zbiorze. I tak się akurat złożyło, że te trzy zapachy, które mam teraz i mam nadzieję, że to będzie już stan permanentny, że będą najwyżej trzy pełne flakony, to jest jeden zapach lekki, codzienny, drugi zapach również codzienny, ale już z trochę większą mocą, bardziej wyrazisty i trzeci zapach najmocniejszy na ważniejsze okazje, czy też na zimę. I dziś chciałam przedstawić Wam ten zapach sygnaturowy, powiedzmy taki zapach codzienny, najlżejszy i w ogóle porozmawiać trochę o tym temacie zapachu, sygnatury, dlatego że wydaje mi się, że już trochę bardziej rozumiem, o co chodzi. Trochę bardziej rozumiem też, o co chodzi w zapachach czystościowych, w zapachach, po angielsku to się nazywa Your Skin But Better, czyli Twoja skóra, ale lepsza. Do tej pory miałam problem z tym określeniem i w ogóle nie interesowały mnie takie zapachy czystościowe, cielesne, bo wydawało mi się, że jeśli mam pachnieć czystością, no to po prostu się myję. A jeśli mam pachnieć perfumami, no to chcę czegoś więcej. Ale zaczynam trochę to rozumieć, dlatego że myślę, że każdy z nas miał taką sytuację, kiedy wchodzi do czyjegoś pokoju, jakiejś albo mamy, albo cioci, albo babci, czy siostry, czy dziadka, ojca i tak dalej i czuje, jakby w pomieszczeniu unosi się taki przyjemny zapach, który automatycznie kojarzy nam się z tą osobą. Albo na przykład czujemy czyjeś ubranie i też od razu rozpoznajemy, że to jest ubranie tej osoby, bo ona właśnie tak pachnie. I wydaje mi się, że to jest właśnie ten zapach, że na taką, jeśli chcemy do naszego wizerunku dołączyć ten aspekt zapachu naszego, tego sygnaturowego, to wydaje mi się, że to jest właśnie pole dla takich zapachów dosyć delikatnych, czystości ciała. Zwykle tu są wymieniane zapachy piżmowe, jakieś lekkie zapachy cytrusowe lub lekkie zapachy kwiatowe, ale nie zawsze.
I ostatnio zaczęłam trochę bardziej to rozumieć i interesować się tym i też uznałam, że wśród tych trzech flakoników, które chcę sobie zatrzymać w tym stałym zestawie, chcę, żeby był taki zapach codzienny, taki, który będzie lekki, nie będzie się bardzo wyróżniał, a jednocześnie będzie dobry w każdej chwili i nieważne, czy idę tego dnia do lekarza, czy idę do pracy, czy do miejsca, gdzie są dzieci albo zwierzęta, czy na pogrzeb. Na każdą okazję, kiedy tylko chcę, czy nawet do snu, rano, wieczorem, nawet do posiłku też. Taki zapach się sprawdzi, bo jest na tyle lekki, że jest bardzo delikatny, a jednocześnie używany przez długi czas, on się stapia z wizerunkiem, też rzeczy, które mamy, zaczynają przenikać tym zapachem i właśnie na taką funkcję myślę, że takie zapachy czystościowe, delikatne są najlepsze i myślę, że jednak warto mieć przynajmniej jeden taki zapach w szafce. Ja do tej pory w ogóle nie miałam takiej potrzeby, ale tak jak mówiłam w poprzednim filmie, trochę mnie już zmęczyły te mocne zapachy, bo wszystkie, które miałam, były bardzo wyraziste, nawet te na lato, nawet te do pracy. I teraz przyznam, że mam sporo próbek i odlewek i również wśród nich było mi bardzo trudno znaleźć takie zapachy lekkie, więc ewidentnie ja ich w ogóle nie szukałam. Więc w tej chwili chciałam Wam pokazać ten mój i jeden, który akurat mam, którego mam akurat małą pojemność i który też myślę, że będzie dobrym przykładem. No a poza tym oczywiście takie zapachy jak Green Tea, White Tea od Elizabeth Arden. Myślę, że te pudrowe, piżmowe zapachy Narciso Rodriguez, chociaż nie znam ich, bo nie przypadam za piżmem, ale myślę, że to też jest dobry kierunek. Więc tym zapachem u mnie w tej chwili jest CK One Calvina Kleina. To jest zapach, który towarzyszy mi już długo, ponieważ pierwszy raz miałam próbkę tego zapachu 20 lat temu i od tamtego czasu przez te 20 lat co jakiś czas do niego wracam. Miałam próbkę, potem miałam podróbkę, potem miałam oryginał i w tej chwili kupiłam już te 50 ml. Mam nadzieję, że już zostanie ze mną ten flakonik. I jeśli jeszcze nie znacie CK One, co byłoby trochę dziwne, <laughs> bo jest na rynku już bardzo długo, ale może się tak zdarzyć, że nie znacie, bo też nie wygląda bardzo niepozornie, to wiedzcie, że jest to zapach cytrusowo-aromatyczno-drzewny, z delikatną moim zdaniem, ale wyraźną, wyczuwalną nutą piżmową lub pudrową.
Według mnie odrobinę skręcający w stronę damską, choć jest to unisex. Myślę, że trochę czuć w nim ciężar lat, które ma, bo nie jest bardzo retro, to absolutnie nie jest nic w stylu Chanel numer 5, Valencji, być może tych zapachów kultowych, dawnych retro, ale wydaje mi się, że czuć w nim, że to nie jest wypust z ostatnich 10 lat. Ja przynajmniej, no ja mam takie wrażenie. Mimo że znam go od dawna, więc nie jest dla mnie, nie wydaje mi się obcy ten zapach, nie wydaje mi się czymś starym. Film z pełną recenzją tych perfum opublikuję, myślę, że za tydzień, za dwa albo za trzy, bo jednak chcę go sobie trochę przypomnieć, chcę go ponosić i wtedy dopiero go zrecenzować. Natomiast w tej chwili, jakby mówię, powoli zaczynam odkrywać ten mój ostateczny zbiór, ostateczny, mam nadzieję, aktualny. I właśnie chciałam trochę powiedzieć o tym, jak widzę takie zapachy codzienne, lekkie, czystościowe. To jest zapach, który możecie wybrać w każdej chwili. Ten, czy generalnie tego typu perfumy, takie jak powiedzmy właśnie White Tea od Elizabeth Arden, albo ten, który mam tutaj, Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. To są zapachy, które bez obaw możecie użyć, że tak powiem, bezmyślnie. Ich wadą jest krótka trwałość i słaba projekcja, ale to jest też ich zaletą, bo naprawdę przychodzi taki moment z tymi mocnymi, intensywnymi perfumami, kiedy człowiek jest już nimi trochę zmęczony. Na przykład dzisiaj rano psiknęłam sobie próbkę z tej strony jakiegoś zapachu Gucci, Gucci Guilty chyba jakiś. I z drugiej strony po chyba godzinie psiknęłam sobie jakiś inny zapach też z próbki, no bo te próbki chcę trochę zużywać i testować. I one mi się mieszają, cały czas ten zapach słodki mi się odzywa, ten trochę bardziej paczulowy też. Więc jest to w jakiś sposób męczące i tych mocnych zapachów trzeba używać jednak z rozwagą. A jeżeli wstaję rano i chcę się po prostu czymś psiknąć, żeby ładnie pachnieć, to spokojnie mogę użyć właśnie takiego zapachu jak ten. I jeśli przyjdzie mi ochota na przetestowanie czegoś za godzinę lub dwie, to mogę to śmiało zrobić. Więc tak, przekonuję się do tych lżejszych perfum. Na dokładniejszą recenzję niestety musicie jeszcze trochę poczekać. Tak jak mówiłam, filmy mogą być rzadziej, może być ich mniej, bo chcę sobie spokojnie, powoli używać to, co wybrałam. Też wybrałam 3 zapachy po to, żeby ich używać. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!